W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Prośmy o dar Ducha Świętego, aby otwierał nasze serca za każdym razem, kiedy otwieramy Księgę Słowa Bożego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Łukaszu. Witajcie w nowym dniu. Wydarzenie, które dziś nam towarzyszy, jest opisane przez trzech ewangelistów. Jeśli chodzi o uzdrowienie sługi dworzanina oraz przez jednego ewangelistę, jeśli chodzi o wskrzeszenie młodzieńca z Nain, to znajdziemy tylko u Łukasza. Tutaj dobrą rzeczą jest synopsa, która nam zestawia te teksty. <clears throat> Czyli patrzymy razem na te trzy teksty. U Marka tego nie ma, jest tylko właśnie u Mateusza i Łukasza w takiej wersji zbliżonej, treściowo bardzo jest i schematycznie, natomiast u Jana jest również. Natomiast u Jana jest inny trochę przekaz. Jan się skoncentrował bardzo mocno na transformacji tego człowieka, <laughs> nazwijmy tak, na to, jaki on proces przechodzi przy tym, kiedy jest ocalony jego syn, <clears throat> czy jego sługa, jak tutaj różnie jest tłumaczone ta nazwa, czy to jest sługa, czy chłopiec, czy syn. W każdym razie we wszystkich tych trzech odsłonach okazuje się, że chodzi właśnie o to, jak działa słowo. W centralnym momencie tego przeżycia tego człowieka jest to wyznanie, powiedz tylko słowo. I analogicznie u świętego Jana jest to ten też centralny moment, kiedy Jan pisze, uwierzył człowiek słowu, które powiedział Jezus. <clears throat> Nasza lekcja zaczyna się od takiego jakby podsumowania tego, co do tej pory się wydarzyło. Krótkie zdanie, jedno zdanie, pierwszy werset 7 rozdziału. W tym miejscu święty Łukasz jakby zbiera ten pierwszy, nazwijmy to, zasiew słowa i określa to w ten sposób. Gdy wypełnił wszystkie słowa swoje do uszu ludu, wszedł do Kafarnaum. Użył tutaj Łukasz tego słowa rema, czyli słowo jako wydarzenie też, jako sprawa, nie tylko jako informacja, ale słowo, które się staje, które się wydarza. I mieliśmy pewne spojrzenie już na to, co wydarza się na słowo Jezusa. Już widzimy, że to słowo egzorcyzmuje, czyli przywraca człowieka do wolności, uwalnia od złego ducha. To słowo Jezusa również rozkazuje gorączce, przynosi zdrowie. <clears throat> To słowo ma siłę też wzrostu. To słowo powołuje, tak jak powołał Pan Jezus Szymona tam na łodzi: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. To słowo również w sensie ścisłym naucza, czyli no właśnie kształtuje serca uczniów. Rodzi też to słowo zdumienie. Ludzie przychodzą słuchać tego słowa, Słowa Bożego, tak jak pisze święty Łukasz, i znaleźć uzdrowienie ze swoich chorób. <clears throat> Wypełnił wszystkie słowa do uszu ludu. To słowo właśnie wybrzmiało w tych uszach. Oczywiście uszy są organem słuchu. <clears throat> Jest ucho zewnętrzne i ucho wewnętrzne. Ale wiemy, że tym ewangelicznym organem słuchu jest serce. Ono właśnie jest miejscem, gdzie słowo pragnie spocząć, być przyjęte. Serce posłuszne, serce dobre, serce, które zachowuje słowo. Serce, które staje się też, można powiedzieć, żyzną glebą dla słowa.
Wszystkie słowa, to znaczy Jezus jeszcze będzie mówił, nie, że już wszystko powiedział i już będzie milczał. Tylko chodzi o to, że Łukasz chce nam powiedzieć, że jest pełnia też tego objawienia, które przynosi Pan Jezus. Również tak jak pamiętamy, że Jezus czyta proroka Izajasza, dziś wypełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Ta pełnia oznacza, że słowo osiągnęło swój kres, nie koniec, tylko swoje spełnienie. Właśnie w Jego osobie i w Nim wybrzmiewa ciągle całe słowo, albo jak mówi święty Jan od Krzyża, jedno słowo Ojca, które przemawia do nas przy pomocy wielu ludzkich słów. <clears throat> Z tego słowa nie szczędził, jakby nie skąpił tego słowa, nauczał tak, jak nikt inny do tej pory nie nauczał. Pamiętamy też tą scenę z Janowa Ewangelii, kiedy wysłannicy od arcykapłanów i Żydów chcą pojmać Jezusa, ale są jakby, nazwijmy to, zaskoczeni taką mocą słowa. Jeszcze nikt nigdy nie przemawiał jak ten człowiek. Czyż i wy daliście się zwieść? <clears throat> To pamiętamy, wkracza też Nikodem na ten moment, kiedy oni tak mówią, ten lud, który nie zna prawa, jest przeklęty. Nikodem zachowuje pewien zdrowy rozsądek i mówi, czyż nasze prawo osądza kogoś, zanim nie zbada, co człowiek myśli, co mówi, jakie ma postawy. Czy i ty jesteś Galilejczykiem? Obrażają go trochę tak. Zobacz, zbadaj, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. A się pomyli, bo Jonasz był z Galilei. <clears throat> W każdym razie widzimy, że ta pełnia nauczania wiąże się z obfitością słowa. Pełnia nauczania wiąże się też z tym, że słowo się wypełnia w takim sensie, że dochodzi do kresu, że zapowiedzi, które prowadziły do Mesjasza, właśnie się realizują. Jezus ciągle ogłasza rok łaski. Ogłasza łaskę Boga.
To słowo też, jak pamiętamy, rozchodzi się. Święty Łukasz używa tych terminów, które mówią o propagacji słowa, o rozchodzeniu się. Pamiętamy to słowo feme, czy echos, czy też didache, nauka. Te terminy łukaszowe, one mają swoje miejsce i znaczenie, ponieważ w ten sposób Łukasz chce nas przekonać i swoich słuchaczy o tym, że to słowo nie jest, ono nie gaśnie, ono jest jak płomień. Ono rozchodzi się, ono zapala serca. Dociera właśnie do uszu ludu. Choć oczywiście słyszymy wcześniej, czemu to mówicie, Panie, Panie, a nie czynić tego, co mówię. Pokażę wam, kim jest ten, kto mych słów słucha i wypełnia je. <clears throat> Do kogo jest podobny. To słyszeliśmy wczoraj. Na scenie pojawia, znaczy Jezus idzie znowu do Kafarnaum i na scenie pojawia się setnik, albo też jak u Jana czytamy bazylikos, czyli urzędnik królewski. I ktoś, kto ma pewien urząd, ktoś, kto ma pewną władzę, kto ma pozycję taką, nazwijmy to społeczną, polityczną, wojskową. Jednocześnie tu w relacji Łukasza widzimy, że jest to człowiek, który taki filantrop trochę, buduje synagogę, wybudował synagogę w Kafarnaum, czyli też pewnie człowiek zamożny, posiadający wiele dóbr i mający możliwości. A jednak jego władza, jego pieniądze, nazwijmy to tak, jego możliwości są też ograniczone. Nie może rozkazać swojemu słudze czy synowi, żeby nie chorował. <clears throat> Jeszcze kiedyś słyszałem tak żartobliwie, pewna przełożona wyjeżdżała z domu na urlop i tak było tam kilka chorujących starszych sióstr. Mówił, pod posłuszeństwem i zabraniam umierać. <laughs> Oczywiście w żartach, ale no, <laughs> nikt nie umarł <laughs> przez posłuszeństwo. W każdym razie jego władza nie jest wszechogarniająca, choć jest świadomy tej władzy, jak za chwilę usłyszymy, że temu mówi idź, a idzie, temu chodź tu, a przychodzi, słudze zrób to, a robi. Ale właśnie ten realizm jego życia pomaga mu też jakby uchwycić sens i działanie mocy Słowa Bożego. Przez analogię właśnie, tak jak ja mówię i się staje to, co jest w moim zasięgu, to znaczy, że ty możesz powiedzieć też, co jest w twojej mocy i tak się stanie.
Jednocześnie widzimy tutaj, że nie idzie on sam, lecz wysyła starszyznę żydowską, prosząc go, żeby przyszedł i uratował jego niewolnika Dulon. Dulon to znaczy, Dulos to jest sługa, niewolnik. Też te stosunki właśnie między niewolnikami a panami były troszkę może inaczej powiem, biblijnie to sługa to jest ktoś, kto jest mocno związany ze swoim panem, to znaczy żyje jego wolą, jego postanowieniami, ale też Pan odnosił się do sługi tak jak tu widzimy, z pewną uwagą. To nie był ktoś, kim się pomiatało. Obraz sługi Jahwe w księdze proroka Izajasza też nam to podpowiada. Abdi, czyli sługa mój. Oto mój sługa, w którym mam upodobanie. Jest jakaś, widać jego troskę tego człowieka o swego sługę, który ciężko zachorował, był prawie umierający. A był dla niego jakoś szczególnie cenny. Jakoś tak widać, że ten setnik ma w sobie taką niesamowicie ciekawą szlachetność dotyczącą właśnie sposobu podejścia do człowieka, do swojego sługi, też do miejsca, w którym żyje, do środowiska, w którym żyje. Nie jest pewnie jakoś obwarowany murem, oddzielony w jakiejś enklawie. Ma żywe kontakty z tymi ludźmi, z tą starszyzną, z tymi, którzy w Kafarnaum mają jakąś pozycję też swoją i tą religijną, i duchową. Dają o nim świadectwo. Godzien jest tego, byś mu to uczynił. A on mówi, nie jestem godzien. <laughs> Bardzo mi się to podoba właśnie ta para słów. No nie? Godzien jest axios. Godzien, a on mówi, nie uznałem się za godnego. Nie jestem godny, abyś wszedł pod dach mój.
Jezus wyruszył z tymi ludźmi i tak jak u Mateusza czytamy, Jezus mówi: przyjdę i uzdrowię go, uleczę go. Tam u Mateusza mamy, że setnik sam przychodzi. I jakby nie dochodzą do tego domu. Nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz słowo. Podobnie ten mówi również, ale przez posłańców. Nie uznałem się za godnego, ale powiedz słowo. Zaskakująca jest reakcja Jezusa, taka, bo patrzmy, do tej pory wszyscy się dziwili na słowo Jezusa, a teraz Jezus dziwi się na słowo tego setnika. Zdziwił się. Etaumasen, czyli właśnie to jest to taka silna, mocna reakcja zdziwienia, poruszenia, że się spotyka coś niezwykłego. Reaguje się właśnie na coś, co jest nietuzinkowe, niezwyczajne. <clears throat> Nie jestem godzien, abyś wszedł, ale powiedz tylko słowo. I święty Łukasz właśnie w ten sposób nam też obrazuje, jak to słowo Jezusa, jak się rozchodziło, jak opowiadano o Nim, co czyni Jezus, jak działa właśnie poprzez to nauczanie, głoszenie Ewangelii, jak właśnie poprzez to, że słowem, no ale jak cię uzdrowił? No powiedział. <laughs> Tylko tyle, że powiedział i nic więcej. No tak, powiedział i wróciłem do zdrowia. Mówi, bądź zdrowy. <clears throat> To hipotetyczny oczywiście dialog, który mógł gdzieś tam zaistnieć w tym przekazie o Jezusie. Dlatego ten człowiek, ten setnik mówi, powiedz słowo, ale też dosłownie to jest powiedz słowem i zostanie uleczony mój sługa. Tu jest oczywiście ta strona bierna, która często nam podpowiada, że tym, który działa, jest Bóg, że płynie łaska od tego, który uzdrawia. Inicjatorem, inicjatywę przejmuje Bóg, bierze w swoje ręce. To jest moc Boża, moc tego słowa. I zostanie uzdrowiony. On wierzy w to, że zostanie uzdrowiony. Nie, że się uzdrowi, albo że ja go uzdrowię, tylko zostanie uzdrowiony. Taki rodzaj gramatycznej strony biernej w biblistyce nazywany jest divinum passivum, czyli strona boska, bierna boska, oznaczająca, że Bóg jest tym, który inicjuje działanie.
Oczywiście to nie chodzi o... Właśnie często, kiedy jakby wracamy do, czy posługujemy się gramatyką języka, to nie chodzi o samą gramatykę, tylko chodzi o to, co to oznacza. Taki bardzo prosty przykład, kiedy święty Jan pod krzyżem przedstawia Maryję, używa wszystkich greckich przypadków w odniesieniu do Maryi. No, fajnie to odkryliśmy coś takiego, że jest 5 tych przypadków i tam do osoby Maryi te 5 przypadków jest odniesionych. Ale co to znaczy? <laughs> Nie? Bo to nie chodzi tylko o to, żeby mieć jakąś wiedzę, tylko spróbować odkryć, co się za tym kryje. A ponieważ przypadki gramatyczne, one opisują rodzaj relacji, czy stosunku między osobami, między odniesienia do osoby do, albo do niej, albo od niej do kogoś innego. A więc skoro wszystkie są możliwe przypadki, to znaczy, że Jan chciał pokazać pełnię osoby Maryi. Ona jest w relacji do syna swojego, który wisi na krzyżu, do umiłowanego ucznia, w relacji do swojej siostry, ale też do obecnej Marii Magdaleny. Bardzo, bardzo to może być inspirujące, kiedy troszkę tak jakby przejdziemy ponad tą techniczną taką warstwą, nazwijmy to techniczną, taką czysto językową i zaczynamy szukać, co mogłoby znaczyć to pozdrowienie. <laughs> Tak jak Maryja w Nazarecie. Co mogłoby znaczyć, co by oznaczało to pozdrowienie? <clears throat> Co znaczyłoby to słowo? Powiedz słowem, a zostanie uzdrowiony mój sługa. On wierzy bardzo mocno w moc stwórczą słowa. Jeśli ono działa w taki sposób w jego ustach, w jego postanowieniach, to wyznaje tym samym ogromną wiarę, że o wiele większą moc ma słowo Jezusa. <clears throat> Powiedz tylko słowo. Nie słyszymy tego słowa, które dotyczyłoby momentu uzdrowienia w tym wydaniu Łukaszowym, tylko słyszymy to zdziwienie Jezusa. Usłyszawszy to, Jezus zdziwił się. Mówię wam, u nikogo w Izraelu, i zwróciwszy się do towarzyszącego mu tłumu, rzekł: mówię wam, nawet w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary.
Ten motyw wiary w odpowiedzi na słowo, czy też motyw wiary jako wyznanie wiary, bardzo często pojawia się w Ewangelii Marka. Chodzi tutaj właśnie o wiarę osób postronnych, w cudzysłowie postronnych, takich, które nie są z grona, wprost z grona uczniów czy apostołów. W Ewangelii Marka jest coś takiego, że Jezus bardzo często chwali wiarę osób właśnie, jakiejś poganki, jakiejś kobiety, czy też umacnia wiarę tego ojca, który tam ma syna, którego tam duch rzuca w ogień i w wodę. Więc często chwali wiarę tych, którzy nie są bezpośrednio blisko z Jezusem. Natomiast jeśli chodzi o wiarę uczniów, to Jezus ciągle ich motywuje, ciągle ich nie tyle, że strofuje, co napomina ich, aby mogli wzrastać w wierze. Żeby się nie... To jest właśnie też ten problem, możemy się przyzwyczaić do Jezusa. Nie? <clears throat> Przyzwyczaić się do Niego, że On taki jest fajny, miły, ale właśnie On jest tym, który niesie w sobie moc słowa i oczekuje na żywy akt wiary. A wobec uczniów właśnie mówi, no gdzie jest, czemu zwątpiliście, jakże brak wam wiary. I to tam na tej łodzi, jak on spał, oni go budzą, to toniemy, giniemy, to nic cię to nie obchodzi, że giniemy. A on mówi, jakże brak wam wiary. <clears throat> Tu Marka, u Mateusza, pamiętamy, jest inaczej, jest czemu zwątpiliście małej wiary. A u Łukasza jest taka odsłona, gdzie jest wasza wiara? Jest specyficzny taki rodzaj pewnego rozwoju w wierze ukazany w tych Ewangeliach. Wiara ucznia. <clears throat> U Marka gdzieś jeszcze jest brak, potem jest mała, a potem jest, tylko gdzieś się zagubiła. <clears throat> Trzeba ją na nowo odszukać, wrócić do pierwotnej miłości, do pierwszej miłości, jak mówi Apokalipsa. I wrócili do domu, ci posłani znaleźli niewolnika będącego zdrowym, uzdrowionego. Został uzdrowiony w tej godzinie, gdy wracają. I tutaj jeszcze tylko chciałbym na chwilkę tak do takiego rozszerzenia, na chwilę do Jana jeszcze zajrzeć.
Bo tam, tak jak wspomniałem, ten motyw wiary, czy wiary w moc słowa, tam też jest bardzo ciekawie pokazane u Jana, ponieważ pierwszym aktem wiary tego człowieka było to, że on usłyszał i przyszedł do Jezusa, że u Niego szukał pomocy, prosił Go. Jezus mówi, jeśli znaków i cudów nie zobaczycie, to nie uwierzycie. To jest specyficzny też rys Janowej Ewangelii, tej części Ewangelii Janowej, gdzie jest mowa o znakach, jest to Księga Znaków. U Jana bardziej jakby jest tak, że znaki są dane po to, by budzić wiarę. Czyli te gesty, wydarzenia, które czyni Jezus, są dane po to, by... Oczywiście one się wiążą ze Słowem, natomiast tak jakby analogicznie może być u Łukasza jest Słowo dane, żeby budziło wiarę. Jedno i drugie jest prawdziwe i się nawzajem uzupełnia. Ale zobaczmy, że Jan pisze, że uwierzył człowiek Słowu. I zmienia się też terminologia dotycząca tego człowieka, ponieważ on do tej pory był urzędnikiem królewskim. W tej drugiej odsłonie wiary wraca do człowieczeństwa. Nie? Człowiek uwierzył. <clears throat> Tak pisze Jan. Natomiast kiedy wraca do domu i słudzy wychodzą naprzeciw, mówią, że syn jego żyje, Jan dodaje tak: uwierzył ojciec i cały dom. Tak jakby wiara była skorelowana też z tożsamością człowieka. Nie? Czyli im bardziej wiara jest w Jezusa Chrystusa, jest w nas jakoś żywa, rozwijająca się, tym bardziej też wracamy do naszego pierwotnego czy pierwszego, naszej pierwszej, najgłębszej tożsamości. To zapewne chciał nam podpowiedzieć Jan w tym stopniowaniu, nazwijmy to, pewnego rodzaju. U nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Tutaj właśnie Jezus bardzo mocno podkreśla, jednocześnie ten człowiek staje się świadkiem dla nich wszystkich, jaką moc ma wiara w życiodajne, pełne mocy Słowo Jezusa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.